Musisz usłyszeć o tej historii rolnika z PGR-u. Jedna subskrypcja to jedna historia więcej. Węglone, trudne do rozpoznania, ale milicja szybko ustaliła, to był Zenek, pomocnik traktorzysty, młody chłopak, którego wszyscy lubili. Cisza wtedy zapadła w całym PGR-ze. Ludzie szeptali, że Zenek coś wiedział, że miał powiedzieć coś kierownikowi, że może to nie przypadek. Komenda Milicji Obywatelskiej z Szczytna przyjechała jeszcze tego samego dnia. Zaczęli od przesłuchiwań. Nikt nic nie wiedział, ale oczy patrzyły po sobie ostrożniej niż zwykle. W ciągu kilku dni zaczęły wypływać szczegóły. Ktoś widział Edka w pobliżu magazynu tamtej nocy, ktoś inny słyszał kłótnię, wreszcie ktoś anonimowo doniósł, że widział, jak Edek wynosił karnister z benzyną z szopy przy stacji pomp. Milicja działała szybko. Zatrzymali Edka pod zarzutem podpalenia ze skutkiem śmiertelnym. 15 innych bardzo ciekawych historii rolników z PGR-ów możecie zobaczyć na stronie www.vladzio.com. Śpieszcie się, ponieważ pozostały ostatnie sztuki.